Cześć dziewczyny! Tak, to ja, spokojnie. <laughs> Mam nadzieję, że nie macie zawału. Przygotowałam dla Was halloweenowy makijaż. Wykonując go myślałam o tym, żeby to była taka księżniczka kosmitów. Jeszcze, żeby Was zachęcić do <laughs> dalszej części oglądania filmiku, powiem Wam, że nie używałam jakichś niedostępnych dla Was kosmetyków. Nie będę już przedłużać, zapraszam Was do oglądania dalej. A więc na twarzy mam tylko i wyłącznie Cetaphil. I pierwsze, od czego zaczynam, to od uzyskania koloru na twarzy takiego, jaki chcę, czyli zielonego. I żeby to wykonać, niestety nie mam jakichś takich profesjonalnych atrybutów <laughs> i sprzętu, ale posłużę się tym, co mam. I mam tutaj cienie z Inglota, te trzy zielone i trochę taki jeden turkusowy. I właśnie te cienie zeskrobałam tutaj na talerzyk. Teraz do tego dodam, tutaj mam jakiś podkład, niestety nie pamiętam jaki, ale jest bardzo jasny, więc powinien ładnie się wymieszać z tymi cieniami. Aha, i jeszcze do tego dosypałam troszeczkę pigmentu z Kobo w kolorze Mint Cream. On jest taki pięknie połyskujący na zielono. I teraz co? Właśnie pierwszy raz będę to robiła, więc nie wiem, jak to wyjdzie, także przepraszam, jeżeli coś nie wyjdzie, ale troszeczkę tutaj dolewam podkładu. Udało mi się uzyskać taki kolor. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak rozprowadzę to po twarzy. Krycia to dobrego nie ma. <laughs> Ale ma za to ten blask, na który mi zależało, kiedy mieszałam właśnie te cienie. Zastanawiam się, czy wyglądam bardziej jak zombie, czy bardziej jak ufoludek jakiś. <laughs> Bo jak na razie czuję się bardziej jak zombie. Sięgam teraz po taką zieleń tutaj z paletki z Urban Decay i wypełniam tym zielonym kolorem tutaj wnętrze ucha, ponieważ nie chcę, żeby cokolwiek tutaj zdradzało, że jestem człowiekiem. <laughs> I teraz zaczynamy konturowanie twarzy. Będę konturowała twarz kredką z Tesco. Zaraz Wam pokażę, którą, niech ją znajdę. Jest w takim ciemnym zielonym kolorze, więc będzie tutaj świetnie się nadawała. I będę konturowała bardzo ostro, także wychodzę z tą linią aż tutaj. Pozostawiam to w taki sposób i teraz będę to rozcierać. I rozetrę to pędzelkiem takim.
Sięgam jeszcze po ten zielony kolor i żeby tutaj to cieniowanie umocnić, wklepuję tutaj ten cień na środek czoła i na całą tutaj przednią część twarzy nakładam ten jasny cień, to jest Inglota, niestety podkleiłam go, więc nie wiem, jaki ma kolor, ale jeszcze ładnie tutaj wszystko blenduję tym cieniem. I ponieważ chcę, żeby ta twarz wyglądała jakoś tak, wiecie, jak elf albo jak jakiś taki, wiecie, ufoludek, to jakby kontur nosa poprowadzę aż przez brwi, czyli zaczynam od tego miejsca i przejeżdżam przez brwi. Zostawiam tutaj i będę teraz prowadziła tą kreskę wyżej w to miejsce. Prawda jest taka, że w tym momencie już nie wiem, co robię. To będzie czysta improwizacja. Biorę pędzelek do rozcierania i teraz wszystko ładnie blenduję tutaj. Teraz na środek nosa i tak na czubek dam tego jasnego cienia zielonego. Ten cień też poprowadzę zaraz wewnętrzny kącik, ale to nie będzie najjaśniejszy cień, który tutaj damy, ale możemy potraktować go jako cień taki bazowy. I teraz pora wziąć się za oczy, ponieważ teraz są takie byle jakie. Zacznę może od czarnego eyelinera. Biorę pędzelek skośny i najpierw, żeby tutaj ta granica tak się czerwono tutaj nie odznaczała, to najpierw nałożę eyeliner tutaj na linię wodną i pod linię rzęs. Boże, nie mogę się wysłowić. Nie musi być to staranne, ponieważ zaraz będziemy to rozcierać, zaraz będziemy to w ogóle wyciągać w dół i w górę. Także spoko. Dobra, niech będzie tak. Biorę teraz pędzelek do rozcierania i rozcieram. Już jest trochę lepiej, ale jeszcze kontynuujemy. Będziemy ten właśnie eyeliner wyciągać aż tak symetrycznie do tej linii, więc W ten sposób. I również z drugiej strony. I teraz kreskę tą łączymy z okiem. Teraz będę się starała stworzyć te kreski na tyle symetrycznie, żeby to jakoś wyglądało, chociaż jak same widzicie, jest to ciężkie do zrobienia, bo ta mi wyszła już znacznie grubsza niż ta. Także będę musiała albo tą pogrubić, co raczej zrobię. Tutaj wewnętrzny kącik zrobimy tak zaostrzony, więc użyję do tego takiego mniejszego pędzelka. Wiecie co? Wpadłam na pomysł, żeby te dwie części w którymś momencie ze sobą połączyć. I to jednak zrobię. I teraz sięgam po pędzelek do rozcierania i rozcieram górną tutaj powiekę. I tą linię również od góry staram się rozetrzeć. Sięgam po czarny cień, on tak fajnie mieni się też na zielono. Także rozcieram tym właśnie cieniem tutaj dolną część tego miejsca, tej linii. Rozcieram też tutaj dolną linię, dolną część tej linii tutaj na dolnej powiece, pod rzęsami. Teraz pora na usta. Usta oczywiście pozostawię czarne.
Na środek ust nałożę trochę zielonego cienia. I na to jeszcze nałożę nasz pyłek z Kobo, który, o jest tutaj, który jeszcze nam optycznie powiększy usta, które są i tak już bardzo duże. Ok, na sam środek. Tego samego pyłku użyję również tutaj pod łukiem brwiowym. I teraz jeszcze chciałabym coś popracować nad tymi brwiami. Już wiem, co zrobię. Brwi tutaj przyozdobię brokatem zielonym z NYXa. Kiedy klej jest jeszcze tutaj mokry, dodam tutaj brokatu w takim pięknym kolorze. To jest, kupujemy w Ameryce brokat, także zazwyczaj u nas w Polsce można tego typu rzeczy kupić w sklepach z jakimiś takimi, wiecie, ozdobami do paznokci. Teraz pora na pomalowanie rzęs i doklejenie sztucznych. O, fuck! W wewnętrznym kąciku przylepiłam takie cyrkonie. Również tutaj nad ustami i tutaj na brodzie. Dałam też te cyrkonie w to miejsce. I teraz tak, wytuszowałam rzęsy, ale pomyślałam, żeby jeszcze na te rzęsy nałożyć ten oto brokat. I właśnie to zrobię. Może Was troszeczkę zbliżę, żebyście widziały, o co mi chodzi. Okej. Po prostu nakładam jeszcze na rzęsy brokat. Rzęsy mam już udekorowane i teraz pozostaje mi jeszcze tylko nałożyć tego pyłku z Kobo, który na początku nakładałam, i nałożę go w to miejsce takie tutaj, żeby rozświetlić ten wewnętrzny kącik jeszcze bardziej.
I rozcieram w kierunku zewnętrznej części powieki i tutaj wysoko. Również tutaj na dolną powiekę delikatnie nakładam i rozcieram w dół. Jeszcze troszeczkę dam też tutaj na łuk Kupidyna. No i tak właśnie prezentuje się skończony makijaż. Nie wiem, czy to jest coś trudnego do wykonania, czy nie. Powiem szczerze, że jest troszeczkę problemu, jeżeli ktoś ma niesymetryczną twarz, żeby zachować tą symetrię. Traktujmy to jako zabawę, bo Halloween to jest jedna wielka zabawa, więc nie ma co się tutaj spinać za bardzo. Przepraszam, że nie nagrałam tego, jak doklejam cyrkonię, ale myślę, że to nie jest jakaś tam skomplikowana rzecz. Oczywiście możecie cały ten makijaż zrobić w innej wersji kolorystycznej, bo przecież można tutaj zrobić też jak na niebiesko. Chociaż powiem szczerze, że jestem tak pomiędzy zielenią a niebieskim. Sobie bardziej wydaje mi się, że to wyszło na niebieski niż na zielony, tak jak zamierzałam. Chciałam jeszcze włosy na zielono sobie zrobić, ale się bałam, że jeszcze mi zostanie. <laughs> No ale dobra, koniec gadania. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnego filmiku. Pa, pa! <laughs>